B, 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 sto osiemdziesiąt. Demon Etrigan, rymujący mieszkaniec piekła, jest polskiemu czytelnikowi znany dosyć dobrze. Chociaż fani Batmana spotkali go chyba tylko w Elseworldzie Zagłada Gotham, to pojawił się w Sandmanie i Hitmanie. Postać ze wszechmiar ciekawa i warta uwagi, zwłaszcza jeżeli jest dobrze napisana, a w albumie Batman Demon zajął się tym Alan Grant. Szczęściem nie powtórzyły się wszystkie wpadki z War Devil. Jest Wigilia Wszystkich Świętych, w Gotham na, ma miejsce kilka wstrząsających rytualnych morderstw. W trakcie rozwiązywania sprawy na drodze Batmana pojawia się nikt inny, tylko rymujący i zabiera go na straszliwą wyprawę na dno piekieł. I faktycznie, Wayne musi przejść przez piekło, a to za sprawą postaci, które w podziemnym świecie spotyka. Wszystkie mają mu coś do zarzucenia, począwszy od Abatora, któremu noszący wtedy pelerynę Jean-Paul Valley pozwolił umrzeć, przez Jasona Todda, również obarczającego Wayne'a winą za swoją śmierć, aż po jeden z największych symboli mitologii Mrocznego Rycerza, czyli jego zamordowanych rodziców. Na końcu podróży czeka oczywiście najtwardszy boss ze wszystkich poziomów, a jest nim Baal. Porównanie do gry komputerowej wrzucam tu celowo, bo samo zakończenie wędrówki przez piekło nie jest szczególnie wyszukane. W charakterze Deus Ex Machina występuje tu śmieszny artefakt, oddanie i wściekłość Batmana. To psuje trochę cały do tej pory pozytywny efekt. Niestety Grant trochę się potknął. Rysunki stworzył David Roach. Osobiście wcześniej nie miałem okazji go poznać. Na pierwszy rzut oka grafika jest trochę dziwna, ale z biegiem czasu coraz bardziej przekonywałem się, że pasuje do tej opowieści. Jest w niej coś niepokojącego, co do historii o wyprawie do piekła pasuje wręcz świetnie. A sama kreska wygląda jak takie brudne skrzyżowanie Gulasiego z Aparo. Kolory położył Alex Sinclair, człowiek, który często współpracuje z samym Keithem. Tam zwykle jest to orgia barw, ale ten facet zna się na rzeczy i wie, co gdzie pasuje. Kolorystyka albumu to brudne, złamane barwy, ziemiste odcienie, dużo brązów, dużo szarości. Ma być strasznie smutno i okropnie i faktycznie tak jest. A przy oprawie graficznej przestępstwem byłoby pominięcie dwustronicowej okładki. Rewelacyjną rozkładówkę stworzył Brian Stelfreeze, polskiemu czytelnikowi znany chociażby z przedruków okładek do serii Shadow of the Bat. Artysta ten ma niezwykle charakterystyczny, trudny do pomylenia styl, łączący kanciastą, twardą formę z prawdziwie oszałamiającym malarskim wykończeniem. Po prawdzie mnie do zakupu skusiła właśnie ta okładka. Kilka słów podsumowania. Hmm, jeżeli nie będziemy próbowali porównać tego albumu do innych występów Etrigana, mam tu na myśli ze względu na tematykę głównie Nadzieję w piekle, ale Zagładę Gotham również, to nie narazimy się na przykry zawód. Jak wspomniałem, końcówka nieco rozczarowuje, rozwiązanie jest trochę wydumane, ale sama historia czyta się dobrze. Widać, że Grant zna postać, która jest tu głównym bohaterem, chociaż sięga raczej do ikon jej mitologii niż do prawdziwych smaczków. Warto jednak, chociażby dla samego Etrigana, który jest barwną i dającą ogromne pole do popisu postacią. Pozdrawiam. Godaj.